Hej, hej, witam w kolejnym materiale poświęconym DBD. Tak jak widzicie po tytule i prawdopodobnie wiecie, Pinhead, czyli dodatek Hellraiser, zostaje usunięty z DBD, więc krótki materiał w zasadzie o tym, z czym to się będzie wiązało, jeżeli chodzi właśnie o usunięcie Pinheada z samego DBD, plus dodatkowo szybkie omówienie roadmapki na marzec. Więc dobrze, zaczynając od kwestii najistotniejszej, Pinhead. Generalnie sytuacja jest bardzo podobna i w zasadzie analogiczna w przypadku tego, jak opuszczały DBD Stranger Thingsy. Oczywiście Stranger Thingsy były dawno, nie wszyscy mogą to pamiętać, więc generalnie poszło o licencję, a w zasadzie osoba, w zasadzie marka, czy de facto właściciel po prostu praw do Pinheada po prostu nie przedłuża licencji z Behaviorem. No i ten po prostu już będzie niedostępny, w zasadzie już nie jest dostępny do kupienia w grze, jeżeli chodzi o Steama, bo sam dodatek z Steama po prostu zniknął, bo chciałem sprawdzić, kiedy ten dodatek wyszedł. No, wyszedł 3,5 roku temu, no bo wyszedł tam latem roku 21. Ale dobra, z czym to się generalnie wiąże? Osoby, które mają kupionego Pinheada, będą miały normalnie tą postać, tak jak w przypadku Stranger Thingsów, perki Pinheada zostają wrzucone do ogólnej puli killerów, więc mamy w zasadzie tam kilka nawet ciekawych perków, jeżeli chodzi o takie podstawowe perki teraz ogólnodostępne nawet dla nowych graczy. No i znikają skiny. I co się z tym wiąże w wewnętrznym sklepie w DBD? Po prostu możemy kupić właśnie samą postać oraz skiny 50% taniej i sama postać będzie dostępna do 3 kwietnia i do 3 kwietnia mamy czas, żeby w zasadzie osoby, które jeszcze Pinheada bądź skinów nie mają, po prostu kupić sobie to wewnątrz gry, żeby po prostu tą postać mieć, bo skinki zostają, postać zostaje, umiejętności zostają dropnięte do ogólnej puli, a achievementy będą przerobione tak, że możesz sobie spikować dowolnego killera tylko i wyłącznie używając tam odpowiednich perków. I dobrze, co to generalnie oznacza dla samego DBD? Czy jest to jakaś wielka strata? Nie, Pinhead raczej nie był jakoś często pikowanym killerem, nie był to znowu nie wiadomo jak mocny, więc duża strata dla graczy to nie jest. Co to oznacza generalnie dla samego Behavioru? No, wydaje mi się w zasadzie, tak jak wam mówiłem w materiale, który gdzieś tam raczej podsumował ten poprzedni rok 24 dla Behavioru, który finalnie nie był zbyt dobry, przede wszystkim przez Franka Stone'a i prawdopodobnie po prostu nie zwrócenie się kosztu produkcji i tak dalej. I w tym momencie pytanie, ile to faktycznie jest kwestia tego, że właściciele praw do Pinheada się nie dogadali z DBD, a w zasadzie z Behaviorem, czy po prostu Behavior stwierdził, że nie będzie wydawał takiej kasy po prostu na przedłużenie tej licencji, czy jakkolwiek. Ale to jest tylko i wyłącznie mój domysł, tego nigdzie nie znajdziecie. Finał i morał tej bajki jest taki, że Pinhead z DBD znika, jak chcecie kupić, to po prostu macie niecały miesiąc na to, żeby sobie tę postać ogarnąć. I dobrze, kwestia druga, czyli roadmapka na marzec. I Tak jak wam nagrywam materiał, że DBD jest nudne, więc w tym momencie tak, w tym tygodniu nie dzieje się nic, w przyszłym tygodniu dostaniemy PTB 11, tak jak w zasadzie było to powiedziane w momencie, kiedy dostawaliśmy wszystkie zmiany, a w zasadzie tą wielką notkę po prostu ratującą życie DBD, że właśnie z tego powodu po prostu, że będą naprawiali DBD, PTB będzie przełożone na 11 i tutaj no prawdopodobnie będziemy mieli nowego killera, znaczy po prostu nowe DLC, jeżeli chodzi o zmiany. Później od 18 do 31 wchodzi po prostu ta znowu dobrze znana modyfikacja po prostu chaosu, czyli losowe perki. I dodatkowo mamy wrzuconego Bloodhunta. No niesamowite, nowe nie znałem, także nic nowego. I w międzyczasie oczywiście będziemy mieli po prostu nowe skiny z Riftu do kupienia w sklepie, czyli po prostu stare po prostu skinki, które były w wcześniejszych Riftach, po prostu zostają wrzucone do sklepu i jakaś tam kolejna promocja sklepowa na jakieś tam skinki i tego typu rzeczy będzie. Więc jaki będzie marzec? No w zależności co dostaniemy, jako chodzi o dodatek i zobaczymy, co faktycznie będzie w tym PTB, jeżeli chodzi o te zmiany ratujące stan życia DBD. Czy napawa mnie to jakimś takim wielkim optymizmem i tak dalej? Nie, mimo wszystko nie, bo DBD jest, potrzebne są naprawdę zmiany, ale czy to wszystko, co się będzie działo, odniesie jakiś taki większy efekt, sukces i tak dalej? Śmiem wątpić, mam nadzieję, że się pomylę, bo mimo wszystko fajnie jakby to DBD gdzieś szło w lepszym kierunku niż jest teraz. No, także tyle. Dzięki za uwagę, piszcie, co sądzicie o tym wszystkim i tyle. Niedługo też wam przygotuję materiał dotyczący tego wszystkiego, co wokół DBD się dzieje, ale to myślę, że w przyszłym tygodniu, jeżeli już, no zobaczę. Bo tutaj ciężko stwierdzić co jak. Dobra, dzięki, piszcie na dole, co sądzicie. Do następnego. Hej, hej.